Cześć, witajcie! Tu Karolina z kanału Koteczki LPS. Dzisiaj chciałam ogłosić, że jest rocznica roku na kanale. Ja jestem maskotką konkursu z tej okazji właśnie. Ogłaszamy właśnie konkurs. Możecie się zgłaszać do 10 maja, a pracę możecie oddawać do 15. A ty nie wjeżdżaj mi w kadr! Okej. Jeśli zgłosi się więcej niż 10 uczestników, zrobimy 3 etapy. Jeśli nie, stworzymy tylko jeden. Nagrody podam za chwilę w slajdzie. I to chyba wszystko. To cześć! I jeszcze jedno. Teraz mi przeszkadza mój kolega Maciek i za chwilę go zabiję. Okej, a na jaki temat robić tę pracę? Tematem pierwszego etapu jest to, żeby po prostu zrobić filmik, jak spędzacie czas w szkole. Oczywiście LPS-ami. To chyba wszystko. To cześć! Pa, pa! A i pamiętajcie, do 15 maja robicie pracę. Do 10 zgłaszacie się. To cześć! A teraz będą nagrody.